Witam, witam i pozdrawiam. Kochani, ja tam dużo mówiłem na ten temat tego wodoru i powiem jeszcze na dodatek, że bo kilka takich zagadnień jeszcze trzeba omówić. Powiem jeszcze, że jeżeli podłączycie to do agregatu prądotwórczego, to agregat prądotwórczy, on ma malutki tłok, malutki tłok. To nie jest taki tłok, tam nie ma takich tłoków jak w samochodzie. Tam jest mały tłok i on generuje sporą siłę do tego, żeby poruszać silnikiem, który nam zwyczajnie będzie dawał prąd. Dlatego już niewielkie generatory wodorowe będą zabezpieczać pod względem ilości paliwa wodorowego do tego, żeby pracował agregat prądotwórczy. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego tutaj jest taki żółty ten płyn, ta woda się żółta taka zrobiła. Kochani, bo to stoi już rok czasu i ja po prostu do tego zajmowałem się innymi rzeczami, a to zostawiłem tak. No i być może to zażółkniało, <laughs> tak. Ale to nie jest nic dodane, to jest woda z deszczówka zwykła i wodorotlenek sodu. To jest tak wszystko dziecinnie proste, że sobie bez problemu poradzicie ze zmontowaniem czegoś takiego. Tutaj nie ma wielkich wymysłów. Widzicie, jak mniej więcej to jest zrobione. Nawet te blachy nie są dokładnie pocięte. Uszczelki też pozakładane z o-ringów. Wymyślcie jakieś tam uszczelki. Kwasówka blacha 316L. Na minusie możecie jakąś tańszą zastosować, na plusie droższą. W ogóle w alkaliczności, czyli w dużej, jak jest duża alkaliczność płynu, no to nawet stal nie podlega korozji. To kwasowość powoduje, że stal się utlenia. No ale tutaj dla zabezpieczenia, żeby to długo pracowało i żeby to dobrze działało, to jest to blacha kwasoodporna. No i tyle. Na akumulatorze sobie tak pracuje, można przepalać blaszki, cienkie blaszki. No ale wiadomo, jak zrobicie sobie generator wodoru bardzo dużej mocy, To on naprawdę będzie duży silnik, duży agregat prądotwórczy Wam poruszy. Tym agregatem prądotwórczym możecie sobie ładować jakieś zestawy akumulatorów, powiedzmy dużej mocy, jakieś akumulatory od tira wziąć i ładować, prawda? Dużą ilość akumulatorów może ładować, a później inwerterem z tych akumulatorów możecie odebrać sobie prąd zwyczajnie, używać go później, prawda, jak już się naładują. No i jeszcze dodatkowo może być zasilany właśnie taki generator, który będzie też pracował. Jeszcze chciałem powiedzieć, że jak zastosujecie sobie duży generator, nie malutki taki jak ja tutaj zrobiłem pokazowy, tylko taki duży, naprawdę duży, żeby te blachy były, no nie wiem, 50 cm na 50 w takim kwadracie, albo jeszcze większe, no nie wiem. To wtedy on się nie będzie w ogóle grzał, on będzie, bo pole powierzchni będzie duże, prawda? I ten generator wodoru on będzie mógł stać godzinami, nie będzie się nagrzewał. Dlatego ja z drugiej strony taki wiatraczek postawiłem, żeby on trochę tam wychładzał to. To przez godzinę czasu to tak to no nie czuć, żeby to się w ogóle nagrzało, nie? Ale jak dłużej popracuje, to się robi ciepły, więc jeżeli będzie to generator wodoru duży, no to z automatu będziecie mieli po prostu odprowadzenie też ciepła z tego. Co do generatora, co do agregatu prądotwórczego, to taki agregat prądotwórczy może wstać po prostu w garażu bez żadnego problemu, bo tam nie będzie w ogóle z wodoru, nie ma żadnych substancji szkodliwych dla zdrowia. Czyli on może działać i pracować spokojnie, można tym oddychać bez żadnego problemu. Już po spaleniu z tego robi się z powrotem woda. No i co więcej, chyba już wszystko powiedziałem, co miałem powiedzieć. Subskrybujcie mój kanał.